No, dzień dobry, idę do okna, bo tam najlepsze światło. Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, jakiś czas temu zadałem na grupie osób, które są absolwentami naszych szkoleń, pytanie, przesyłając im ankietę. Pytanie dotyczyło, czy są jakieś konkretne wyzwania, jakie mają z pacjentami. I otrzymałem mnóstwo bardzo ciekawych odpowiedzi. Bardzo ciekawych. To znaczy, że mam całą bazę tematów do kolejnych wpisów na blog i wideoblog. No to właśnie zacznę teraz omawiać po kolei te rzeczy. Mnie natomiast bardzo zaintrygowało jedno zapytanie. U mojej pacjentki RTG wykazało ostrogę piętową dolną. Mimo codziennych ćwiczeń oraz serii zabiegów fali uderzeniowej, po 7 miesiącach ból się nie zmniejszył. Jej ortopeda twierdzi, że ostroga nie boli i że prawie wszyscy mają ostrogi. Uważa, że wszystkiemu winne są dysfunkcje kręgosłupa i poprzykurczane mięśnie z powięziami. Zaproponował jej nacięcie mięśni. Jak to jest z tymi ostrogami? U wielu pacjentów po ćwiczeniach i zabiegach fizyko obserwuje się przecież poprawę bez zabiegów chirurgicznych. Więc zaczynamy rozkminkę tematu, który roboczo będzie nosić nazwę ból pięty i zapalenie rozcięgna podeszwowego. Będziemy się zajmować. Ja postaram się poopowiadać Ci w ciągu kolejnych kilku wideologów i tych nagrań, przekazać Ci jak najbardziej rzetelne informacje, które uda mi się znaleźć w poważnej, anglojęzycznej i pewnie nie tylko anglojęzycznej literaturze. Jak ninja. Dobra. Przygotowałem już dla Ciebie kilka notatek z tymi informacjami i to, czym będziemy się zajmować na przestrzeni kolejnych kilku dni. Dzisiaj jest wprowadzenie, jest to trzeci vlog. Każdy kolejny będzie można najpierw obserwować na Instagram TV, serwis terapiafunkcjonalna.pl, więc jeśli jeszcze nie miałeś okazji sprawdzić materiały, które tam publikuję, zapraszam serdecznie również do polubienia. W kontekście bólu stopy, co ja tutaj dla Ciebie mam? Oczywiście zajmiemy się epidemiologią, ale nadrzędnym celem będzie przekazać Ci postępowanie fizjoterapeutyczne i takim szkieletem wszystkich tych kolejnych wykładów będzie coś, co zostało stworzone przez American PT Association, czyli amerykańskie stowarzyszenie dla fizjoterapeutów. Heel Plane and Plantar Fasciitis. To jest rewizja z 2014 roku. Będą to rekomendacje przygotowane właśnie przez to amerykańskie stowarzyszenie fizjoterapeutów. Będę omawiać dla Ciebie patoanatomię, czynniki ryzyka, prognozę, badanie funkcjonalne oraz plan terapii i wszelkiego rodzaju rekomendacje oparte na medycynie, czyli EBM, Evidence-Based Medicine, medycynie opartej na faktach naukowych. Te rzeczy chciałbym Ci przekazać.
Dzisiejszy odcinek będzie takim roboczym. Ja bym chciał, żebyś zdawał sobie sprawę z tego, w jaki sposób przygotowywane są te Clinical Practice Guidelines, czyli wytyczne dotyczące praktyki klinicznej, ponieważ będzie to dla Ciebie bardzo mocny i silny argument w dyskusji z innymi osobami, które mają wpływ na proces prowadzenia pacjentów i leczenia. Jeśli będziesz potrafił wytłumaczyć, dlaczego sugerujesz tego typu podejście, a nie inne, to mam nadzieję, że będzie dla Ciebie bardzo silny argument do tego, żebyś stał się równorzędnym rozmówcą w rozmowach z innymi osobami, które zajmują się pacjentami. Dlatego musisz zrozumieć, jak te Clinical Practice Guidelines są tworzone. Czym zatem są Clinical Practice Guidelines, czyli wytyczne dotyczące praktyki klinicznej? Możesz je znaleźć w tym czasopiśmie Journal of Orthopedic Sports Physical Therapy, oczywiście z 2014 roku, jak wspomniałem. I zostały one przygotowane przez zespół 9 osób wyselekcjonowanych. Są to światowej sławy specjaliści, którzy są zainteresowani tematem problemów zlokalizowanych w obrębie stopy. I tworzenie takich wytycznych ma swoje wytyczne, jak ten proces ma zostać przeprowadzony. To nie jest na takiej zasadzie, że no dobra, 9 kolesi się spotkało, 9 kolesi, którzy są uznawani, że coś tam wiedzą na dany temat, tylko jest konkretny proces, który został wymyślony, tak żeby takie wytyczne później było naprawdę rzetelne. Więc przede wszystkim zastanawiano się, tak jak widzisz, czy istnieje potrzeba tworzenia takich wytycznych, jaki jest ich zakres oraz kluczowe pytania, na które mają odpowiadać te wytyczne. Później ten zespół pracował nad przeglądem literatury, nad kryteriami włączenia publikacji, nad kryteriami oceny pod względem jakości oraz przypisanie poziomów wiarygodności, o czym za chwilę opowiem Ci, bo ktoś tutaj do mnie dzwoni. No dobrze, jestem z powrotem. Skończyłem na podpunkcie przypisanie poziomów wiarygodności, ponieważ nie każde badanie naukowe ma taką samą wartość, nie było tak samo rzetelnie przeprowadzone. Kolejne elementy to synteza dowodów naukowych dla każdego pytania, które zostało postawione i dopiero na tej podstawie, po wykonaniu tego ogromu pracy, dokonuje się formułowania rekomendacji na podstawie poziomów wiarygodności. Jeśli kiedykolwiek będziesz zainteresowany standardami przygotowania takich wytycznych, to sugeruję wpisać w Google'ach taki termin Institute of Medicine Guidelines i dokument, który będzie Cię interesować, to będzie właśnie to.
Clinical Practice Guidelines We Can Trust. Tu znajdziesz wszystkie potrzebne informacje, w jaki sposób, <laughs> w sposób rzetelny przygotować właśnie kliniczne rekomendacje. Kolejnym dokumentem będzie dokument, który w skrócie nazywany jest AGREE II, Appraisal of Guidelines for Research and Evaluation. Druga wersja z 2017 roku. To na pewno będzie wartościowy dokument dla tych wszystkich z Was, którzy są w trakcie pisania doktoratu lub innej, bardziej poważnej pracy. Bardziej poważnej w sensie pewnie bardziej ambitnej, bo niektóre mogą być bardziej lub mniej ambitne. Wszelkie wytyczne, jakie będę Ci przekazywać, powstały na bazie analizy ponad 5000 artykułów, właściwie 5764. Wszystkie te artykuły zostały wyselekcjonowane pod względem, ogólnie rzecz ujmując, poruszały temat dolegliwości w obrębie stopy i bardziej szczegółowo związane było to z tematem diagnozy, leczenia, czynników ryzyka, patomechaniki i prognozy, jeśli chodzi o proces prowadzenia terapii dolegliwości w obrębie stopy. Artykuły były zaczerpnięte z tych oto baz. Być może ta informacja przyda Ci się, jeśli sam również piszesz jakąś pracę naukową, to oprócz PubMedu również te bazy medyczne zawierają wartościowe artykuły naukowe. Następnie każdej z publikacji przypisywano poziom wiarygodności, co miało bezpośrednie przełożenie na poziom rekomendacji. I tak na przykład poziom wiarygodności pierwszy, czyli badania, które przypisane są do wysokiej jakości. Głównie są to badania diagnostyczne, randomizowane próby kontrolne. One automatycznie będą na poziomie mocnych dowodów, jeśli chodzi o poziomy rekomendacji. Tak w analogiczny sposób kategoryzowano badania, żeby przypisać im odpowiednie poziomy rekomendacyjne. No i właśnie na podstawie tego ogromu pracy stworzono rekomendacje związane z postępowaniem fizjoterapeutycznym w przypadku problemów w obrębie stopy i już w kolejnym wideologu zacznę Ci przedstawiać te wnioski, jakie udało się wysnuć i porozmawiamy o patoanatomii, diagnostyce różnicowej i czynnikach ryzyka, więc mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym epizodzie. Pozdrawiam.